Barbara Cicharska z kierunku Turystyka i Rekreacja i Anna Radzioch z kierunku Architektura są z nami. Wasza mentorka, pani Joanna Śnieżek, przesyła pozdrowienia, więc ja pytania będę, będę zadawać Wam o relacje, o to, jak ten mentoring wyglądał.
Dziękujemy.
Jestem ciekawa, czy w ogóle on był podobny w przypadku, w przypadku Was, bo może, może było tak, że Basia miała zupełnie inne tematy, które omawiała z panią, z panią Joasią, a Ty miałaś też zupełnie inny obszar. Ale słuchajcie, Basiu, powiedz mi, czy były jakieś umiejętności kluczowe takie, wydaje ci się najcenniejsze dla twojej, dla twojej kariery, które zdobyłaś dzięki mentoringowi?
Same spotkania mi bardzo dużo dały z panią Asią. Postawiłyśmy bardziej na mój taki rozwój osobisty tutaj. Myślę, że dużo czasu poświęciłyśmy nad e, trudnościami, z którymi gdzieś tam się borykałam, na przykład podejmowanie decyzji, e, więc znalezienie swoich takich wartości e, bardzo mi pomogło w tym, jak później mogę właśnie takie decyzje podejmować.
Mhm.
Dużo rozmów na ten temat przeprowadziłyśmy. Umiejętności także podczas szkoleń branżowych mi tutaj też na pewno wiele dały. Bardziej w kierunku marketingu, bo takie szkolenia wybrałam. No ale także umiejętności z szkolenia osobistego. Tutaj jak wszyscy mieliśmy grupowo szkolenie, takie jak na przykład asertywność, umiejętność radzenia sobie ze stresem.
Mhm. Mhm. Czyli ty podejmowanie decyzji i asertywność to są takie dwa elementy, które udało ci się wyćwiczyć, albo przynajmniej z-, nawet zauważyć, tak, że z tym, że z tym masz problem.
Myślę, że tak. Dokładnie.
A jak było u ciebie?
Bardzo mi pomogły rozmowy z panią Asią. Rozmawiałyśmy na tematy prywatne oraz te biznesowe. Pomogły mi również w rozwoju osobistym, także nasze grupowe szkolenie, które były na, które były, które były na ten temat. Rozmawialiśmy dużo na temat moich planów. Pani Asia próbowała mi pomóc, nakierować mnie na mój cel, wyznaczyć ten cel.
I wydaje mi się, że umiem już powiedzieć, jaki jest ten mój cel.
Mhm. Tak, no bo to czasami mamy tyle pomysłów na siebie, tak? Tyle pomysłów na kolejne lata, a tutaj spojrzenie drugiej osoby, która wiadomo, że nie zadecyduje, bo, bo wiem, że pani Joasia na pewno za żadną z was decyzji nie podejmowała, tak? Ale wyznaczyła, że jakby można z pewnych rzeczy zrezygnować, tak? Tak myślę, że to o tym, o tym mówiłaś, tak?
Tak, dokładnie.
A powiedzcie, co uważacie za kluczowe dlatego, żeby relacja z mentorem była dobra, żeby ten proces przebiegał dobrze?
Ja myślę, że na pewno otwartość to po pierwsze, e, komunikacja, żeby ona była w miarę systematyczna, żeby
Ale otwartość mentora czy menti?
e, dwóch stron.
Dwóch stron.
Tak, musi być otwartość, bo jak jedna osoba będzie zamknięta, no to druga osoba na siłę nic nie zdziała.
Mhm. Oczywiście. Trzeba chcieć, trzeba chcieć.
Tak, trzeba chcieć, e, trzeba być właśnie w miarę systematycznym, jeśli chodzi o te rozmowy, o spotkania, e, żeby to miało po prostu jakiś sens i dłuższy cel.
Troszeczkę pokazać siebie. Mhm.
E, ale też myślę, że takie właśnie wsparcie e, wzajemne, mm, że nie ma na przykład tematów tabu, czy e, po prostu dzielenie się pewnymi doświadczeniami, czy dawanie sobie wskazówek, no to tutaj też to na pewno pomaga.
Mhm. Karolina? Y, Aniu?
<laughs> Ja przytoczę tutaj pierwsze spotkanie i tak, tak jak właśnie Basia mówi, że taka pewność siebie, taka otwartość jest bardzo tutaj pomocna, dlatego że na tym pierwszym spotkaniu trzeba się otworzyć i powiedzieć coś o sobie, żeby ten mentee nas poznał od tej naszej strony prywatnej też i, i też tej takiej zawodowej, co już osiągnęliśmy, żeby, żeby umiał nam pomóc.
Mhm. No, okej, okej. Czyli o otwartości obie tak naprawdę, e, tak naprawdę mówicie. Troszkę trzeba szczerości i tego, że ktoś wejdzie troszkę w tę naszą prywatność, tak?
Tak, szczerość też.
Musimy trochę te, te drzwi e, otworzyć. Ale to zaangażowanie, o którym, o którym mówicie, ono zdecydowanie musi być jakby elementem, tak? No bo jeżeli na coś się umawiamy, e, jesteśmy dorośli, to musimy przynajmniej próbować do tego dotrzeć, prawda? Więc taka systematyczność to też jest chyba coś, co każda z was wspomniała tutaj.
Myślę też, że ta szczerość, ta otwartość y, potem powoduje, że ta osoba zdobywa zaufanie do nas i to jest też ważne w komunikacji.
Mhm, mhm. No to jakie są wasze plany na przyszłość, Basiu? Wiesz już, czy to do, dopiero
Ja myślę, że jeszcze jest sporo pracy yy, przede mną. Myślę, że mimo, że dzisiaj się oficjalnie kończy program mentoringowy, to z panią Asią będziemy się spotykać, yy, bo uważam, że ten czas był zdecydowanie za krótki i <laughs> tak, i tak.
<laughs> musimy wydłużyć o kilka semestrów?
No i będziemy, ja przede wszystkim będę chciała na pewno jeszcze więcej nad tym e, popracować, nad swoimi planami, nad rozwojem. E, Mam, powiedzmy, taką podstawę zarówno przez te spotkania z panią Asią, jak i te szkolenia branżowe, ale chciałabym to dalej popchnąć, żeby to szło jeszcze dalej.
Mhm.
No i myślę, że wtedy tak.
Pół roku to jest krótko. To jest, to jest naprawdę, Basiu, krótko, tak? Więc
Dlatego ja myślę, że wtedy pójdzie to w dobrym kierunku i te plany będą bardziej skonkretyzowane.
mhm. Cieszę się, że jesteście takie ambitne, tak? Że no to właśnie, że nie podchodzicie do tego, że to jest sześć miesięcy, okej, tutaj byłam systematyczna, ale dalej zostawiam ten temat, nie? Bo to chyba wartościowe.
Mamy obiecane spotkanie w lipcu obie, więc <laughs> z tego,
Okej. Aha,
Tak jest.
co rozmawiałyśmy, znaczy nie,
czyli jedno wspólne, ale nie miałyście wcześniej wspólnych.
Osobno może być.
wspólne nie wiem, czy będzie, ale może być.
<laughs>
<laughs> Ale z tego, co rozmawiałyśmy, to właśnie w lipcu planujemy się spotkać z
Okej. Świetnie,
Tak.
mentorką jeszcze, więc
świetnie. To pozdrówcie zdecydowanie panią Asię. Bardzo się cieszymy, bo, bo, bo naprawdę zaangażowała się mocno. E, dziewczyny, dziewczyny, bardzo dziękujemy, że byłyście, że wytrwałyście, bo tu czasami naprawdę trzeba wytrwałości, tak?
dziękujemy.
Jeżeli ktoś nam z boku e, coś wskazuje, tak? Gdzieś tam nasze błędy czasami widzi i, i pokazuje. Także dzięki, że, że wytrwałyście i, i cieszę się, że tą relację chcecie dalej podtrzymywać, bo, bo myślę, że warto uczyć się od tych, którzy gdzieś już zdobyli, zdobyli i doświadczenie, i stanowiska, tak? Więc dzięki bardzo za tą całą otwartość.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.